Witam serdecznie wszystkie zodiakalne rybki i zapraszam Was na Wasz horoskop na miesiąc maj. Stworzyłam dla Was takiego ludzika, który ma tutaj swoje serducho, a w nim sprawy uczuciowe, ma swoją głowę, a w niej sprawy związane z biznesem i z finansami, ma ręce i nogi, które pokazują Wasze konkretne działania w tym miesiącu i tutaj są karty, które są niejako za Waszymi plecami i mogą w taki czy inny sposób Was uderzyć tutaj, zaskoczyć przyjemnie bądź mniej przyjemnie. Idziemy teraz do spraw sercowych. Zapraszam najpierw te rybki, które są w związkach. Kochani, mamy tutaj wędrowca, który kończy swoją wędrówkę, który zamyka pewien etap działań, tak? Tutaj jest również bogini Demeter, która wrzuca w ziemię nowe ziarna, aby mogły przynieść później plony. I jako karta podpowiedź mamy piątkę denaru, która kojarzy się z każdego rodzaju biedą, tak? Czyli czegoś brakiem. A więc jeżeli jesteście w związkach, to te karty pokazują, że zaczniecie bardzo mocno dostrzegać jakieś braki, coś, co Wam z dnia na dzień notorycznie zaczyna, czego Wam zaczyna brakować w tym Waszym związku, tak? Zaczynacie dochodzić do wniosku, że jest zbyt ubogi, nie daje Wam czegoś, na czym Wam bardzo zależy, co tak naprawdę jest dla Was cenne. A więc będą rozmowy na ten temat i będą starania, aby tutaj w tym związku tego, czego nie ma, by to się pojawiło i równocześnie być może, że doprowadzi to również do wyrzucenia czegoś, jakiegoś przyzwyczajeń partnera, czy swoich własnych też, które sprawiają, że te tutaj ubytki cały czas są, istnieją i one na nowo i na nowo się pojawiają. A więc taka głęboka analiza z potrzeb własnego serca. Co będzie u osób, jak to wygląda u osób, które są samotne? A więc tutaj też mamy takie zastanawianie się nad tym, że co to się dzieje, jak to się dzieje, że ja ciągle jestem jakby pozbawiona czegoś ważnego w związkach, które mam do tej pory. Czego mi tak naprawdę tutaj brakuje i gdzie robię błąd, gdzie popełniam błąd, tak? I też takie wyeliminowanie ewentualnych partnerów, a raczej chętnych, osoby chętne do wejścia z Wami w związek, które absolutnie Wam nie odpowiadają, tak? Czyli jest tutaj takie odrzucenie ich i tego, co nie pasuje, tych osób, które Wam nie pasują i równocześnie tworzenie nowych przyjaźni, nowych znajomości, z których oczywiście trochę później może wyrosnąć ten Wasz właściwy partner. Może pokazać się, pojawić się pomiędzy tymi nowymi znajomościami osoba, na której będzie Wam zależeć i która będzie gotowa do wejścia w nowy związek na zasadach waszych, co nie znaczy, że podporządkuje się Wam, tylko że będzie miała takie same marzenia i oczekiwania odnośnie związków, jakie macie i Wy.
Co będzie tutaj w Waszych umysłach? Mamy i kartę duszy, i kapłankę, a więc jakieś, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, to też bym powiedziała, że takie bardzo duże otwarcie się na rozwój duchowy, na wszelkie zawody związane z rozwojem duchowym, ale oprócz tego to karta ta pokazuje, że pojawi się w tej waszej głowie, pojawi się bardzo taki mocny przekaz od duszy, pojawi się tutaj, no to jest tak jakby czytanie Ksiąga Akaszy, tak? Czyli taki zapis waszej przyszłości, w którym będziecie mogli odczytać to, czego wy tak naprawdę potrzebujecie, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe. Na pewno z wielu z Was już do tej pory, jest już praktycznie maj, jak nagrywam ten filmik, do tej pory już zorientowało się i przypomniało sobie jakieś marzenia własnej duszy, odkryło już przeczytało tą księgę własną, tej własnej tajemnicy i wie, czego tak naprawdę chce, co tak naprawdę pragnie w życiu robić. Tutaj to są Wasze myśli i to już zaczynają być Wasze działania. Natomiast tutaj bardziej praktyczne działania, jak to się przedstawia w tej takiej praktyce. Mamy piątkę buław, a więc bardzo energiczne, żywiołowe działania. Bardzo energiczne tutaj szukanie osób, z którymi będziecie współpracować i metod, nowych metod, którymi chcecie pracować. Tu mamy również dziesiątkę mieczy. Ta dziesiątka mieczy pokazuje z kolei takie zamknięcie całkowicie się na jakiś dział pracy, tak jakby odrzucenie czegoś, koniec, nie chcę już z tym pracować, nie chcę pracować z tą osobą, czy nie chcę pracować w tej dziedzinie, nie chcę się tym dalej zajmować, tak? A więc mocne odrzucenie czegoś, co było do tej pory, jeżeli chodzi o sprawy zawodowo-finansowe. Może chodzić o sposób pracy, o sposób odkładania pieniędzy, o sposób zarabiania albo o jakiś pomysł, tak? I otwarcie się w kierunku czegoś, co będzie bardziej powiązane z waszą psychiką, z waszym sercem, z waszym planem duszy. Co jest za waszymi plecami? Co może was tutaj uderzyć? I mamy bardzo radosną tutaj bardzo radosną współpracę, coś nowego, które i nawiązuje tutaj, patrząc na te karty w sercu, i nawiązuje u niektórych z Was do nowego związku, zupełnie nowa osoba, która sprawi Wam wiele radości, z którą radośnie zaczniecie tworzyć związek, albo nowa umowa, nowy dział pracy, nowe tutaj jakieś możliwości zawodowe, które również sprawią Wam wiele radości. Moi kochani, niech ten miesiąc będzie dla Was bardzo owocny i radosny. Niech w tym miesiącu uda się Wam zrealizować to, co sobie zaplanowaliście albo co zaplanujecie za kilka dni. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do usłyszenia.